Oczywiście Rumia trzyma kciuki za to, żeby Gdańsk został Europejską Stolicą Kultury w 2016 roku.
Rzeczywiście myślę, że jak najbardziej Rumi przynależy, Rumi, Trójmiastu przynależy ten zaszczytny tytuł Stolicy Europejskiej Kultury, ponieważ nasza kultura europejska jest nierozerwalnie z Gdańskiem związana. Przecież tutaj pierwsi chrześcijanie, święty Wojciech, początki związania z Europą miały tutaj swoje korzenie głębokie. Przez te wszystkie lata Gdańsk był miejscem ścierania się różnych kultur. No i fajnie, że po tylu latach Polska znowu wróciła do Europy, jakby to powiedzieć, do tej szerokiej Europy, Europy bez granic i myślę, że taki tytuł Europejskiej Stolicy Kultury nadany okazjonalnie jak najbardziej Trójmiastu by się przydał i się, myślę, historycznie należy.
A co Rumia z tego będzie miała?
<laughs> Rumia jest w orbicie satelickiej Trójmiasta, więc myślę, że fajnie by było, żeby w tym mieście coś się działo. My jesteśmy sypialnią dla Trójmiasta generalnie, więc tutaj ludzie generalnie odpoczywają i spędzają czas wolny. I fajnie by było, żeby coś kulturalnego przy tej okazji mogło się w Rumi zadziać i nie wiem, czy Rumia sama z siebie jest w stanie przyciągnąć jakichś odbiorców kultury, bo nie mamy specjalnie bazy jakiejś kulturalnej rozwiniętej dosyć mocno, ale myślę, że tradycje kaszubskie jak najbardziej byłyby jakąś bazą do pokazania i jakąś platformą do oddziaływania.
A dzisiejsza impreza?
Praktycznie, mówiąc szczerze, sami trzymamy kciuki za tą imprezę, ponieważ jest to grupa Akuku, która jakby próbuje animować tutaj środowisko nasze ciekawymi swoimi pomysłami. Jak widać, różnego rodzaju warsztaty będą się tutaj odbywały. To fajnie, myślę, że to warto zacząć od dzieciaków, uczenia ich kultury, wkręcania w te tajniki, w to wszystko, co jest interesujące, a czego na co dzień nie możemy doświadczyć z bliska, bo tylko siedzimy przed telewizorem albo przed komputerem, a tutaj możemy namacalnie pobawić się dźwiękiem, zabawić się plastycznie, porobić coś artystycznie, wyżyć się sportowo. Myślę, że to jest bardzo pozytywna akcja.
Jakby pierożek, zagięcie pierożka.
Czy wiesz, jaką możemy zrobić sztuczkę, żeby było łatwiej?
No o, o.
Możemy przyłożyć zrobić igiełkę na drugą stronę.
Dobra. Ja wam tego nie dam, wy sobie zrobicie swoje, ja wam tylko pokazuję. No ale zobacz,
Złożyłaś tak, jak chciałaś, tak? I w tym momencie masz igiełkę już po tej stronie.
nie jest
Jest ci dużo łatwiej przymocować.
Zresztą w tej zabawie też polega na tym, że ten pierog będzie jedyny w swoim rodzaju. Tak jak mój. Ja mam taką swoją osobistą refleksję, bo rzeczywiście przyjechałam do Gdańska po długim niebycie tutaj, znaczy tak, że wpadałam tylko na chwilę, a teraz już od 2 lat jestem tutaj non-stop właściwie. I zobaczyłam, że miasto ruszyło dzięki temu, między innymi, że zaczęło startować do Europejskiej Stolicy Kultury. Nagle my, artyści, zaczęliśmy być jakoś ważni, doceniani za to, co robimy. Zaczęły się mnożyć inicjatywy oddolne, bo jakby zobaczyły te wszystkie stowarzyszenia i ludzie robiący w kulturze, zobaczyli przestrzeń, w której mogą zaistnieć, mogą pokazać swoje rzeczy i że jest jakaś taka duża otwartość na to. To na pewno zaobserwowałam i myślę, że to wszystkim nam służy.
Macia, igły widziałaś na pożyczek? Proszę bardzo, dobieramy sobie teraz igiełkę.
Dobra, teraz zobaczymy, czy już bardziej siedzi. No troszkę bardziej siedzi niż nie?
I teraz jaki kolor byś chciał?
Dobra, bierzecie sobie materiał, wycinacie sobie fragment.
No taki coś Czerwony?
Co jest ważne, na co zwracałam uwagę?
Do czerwonego najbliższy jest chyba ten, co?
Obojętnie jaki chcecie.
Chyba że pomarańcz byśmy wzięli.
Obojętnie jaki chcecie.
A, niech będzie tego dołożyć. Dobra.
No właśnie, jacy to idole w Rumi zostali przez was znalezieni?
W Rumi znaleźliśmy tak, po prostu Czerskiego Piotra, który jest dla mnie niesamowitym odkryciem i inspiracją ostatnich 2 tygodni. Czytałam sobie właśnie jego książkę, opowiadania i też jego blog bardzo intensywnie jakby sobie czytałam też opowiadania na przykład o dworcu w Rumi. Annę Jamróz, Miss Polski. Co prawda ona napisała mi, że urodziła się w Gdyni, ale no, wszędzie jest napisane, że mieszka w Rumi. No i Kurowską Joannę, aktorkę, która rodzice podobno nadal jeszcze tutaj mieszkają w Rumi, więc jakby jest też rodowitą rumianką.
Jeśli chodzi o Wejherowo, no i też jakby idziemy takim kodem, że będziemy też puszczać muzykę, bo Piotr Czerski też gra w towarach zastępczych.
My? W lesie? Wycinka drzew.
Aha, że tam chcecie zrobić, tak? A chcieli zrobić.
A kto może być idolem z Wejherowa?
Znaczy w Wejherowie to w ogóle bardzo poważne przeprowadziłam badania, ponieważ mam rodzinę, młode zające dorastające, które są z Wejherowa i poprosiłam dziewczyny ich, mojego chrześniaka, nie chrześniaka, tylko bratanka, o to, żeby się popytali swoich rówieśników, kto jest dla nich idolem, i dostałam listę. Troszeczkę to podejrzewam, że trochę miało wpływ nauczyciele na tą listę, bo tam na przykład była no, pan Wejher, który założył Wejherowo i tak dalej. I Masłowskiej nie lubią, bo Masłowska źle się wypowiada o Wejherowie. I my przygotowaliśmy fragmenty z wywiadów, kiedy Dorota jest pytana o Wejherowo, kiedy ona opowiada o tym miejscu. Ale wydaje nam się, że to jest na tyle ważne, że na pewno jej literatura zupełnie inaczej by wyglądała, gdyby nie urodziła się w innym miejscu. I my bardzo lubimy to, co ona pisze i jesteśmy jej wielkimi fankami. Więc jakby też przygotowaliśmy, pokazujemy też książki, robimy promocję tych osób, które się stamtąd urodziły, które się w tych miejscach urodziły. Także Miecznikowski z zespołu Leszcze.
No tak, ale jego to Gdynia tam anektuje.
No, ale Wejherowo chodził do szkół, bo w ogóle jest to niesamowite, że tutaj w tych szkołach licealnych i też podstawówkowych te dzieciaki się mieszają. Te, które są z Rumi, z Pucka, z Wejherowa i tak dalej, z jeszcze innych miejscowości. Więc jakby to też jest, że na przykład moja żona mojego brata chodziła z Miecznikowskim do szkoły i w Wejherowie. No widzisz, więc to wszystko się miesza. Coś niesamowitego, jeśli chodzi o Jaskółkę. Sławek, ponieważ nie mogliśmy kupić nigdzie jego książek, jego płyt w Empiku, nie mieliśmy czasu na zamówienie, więc ja napisałam do Sławka i Sławek napisał mi pięknego maila, takie wspomnieniowego o Pucku, o tym, że się tam urodził i chodził do podstawówki. I na prośbę o płyty przez jego menadżerkę została nam dostarczone właśnie wczoraj, więc to jest świeża dostawa też prosto od Sławka Jaskółki.
Kółeczka, tak jak teraz widzisz, tak widzisz dużo takich kółeczek wokół. Trochę. Tylko kto z tej strony? Takie półkole.
To tutaj już.
W tym momencie, tak? Gdzie on się zaczyna i kończy.
Ma być tak, rozłączone, bo kółko ma być, tak?
Tu jest.
Możemy dowiązać kawałek wstążeczki.